Dzień dobry, dzień dobry, kochane dzieci, kochana młodzieży, a nawet kochani dorośli, jeśli czasem tu zaglądacie. Nazywam się Monika Sawicka-Kacprzak, jestem pisarką i na prośbę i właściwie zamówienie Lipskiego Centrum Kultury realizuję już 13. i niestety ostatni odcinek warsztatów twórczego pisania. W poprzednim, w 12, było sporo do zrobienia. Jestem ogromnie ciekawa, czy to zrobiliście, bo ja niestety nadal nic nie widzę, żadnych waszych opowiadań, ale jestem bardzo wyrozumiała i tłumaczę was tym, że szkoła, szkoła, szkoła i mnóstwo prac domowych. Chcę wam jednak powiedzieć, że ten cykl 13-odcinkowy, cykl związany ze słowem, z tworzeniem, z łączeniem tych słów, czyli z pisaniem opowiadań, bardzo może Wam pomóc w lekcjach i w zadaniach, w pracach domowych. Warto tutaj wracać. Dzisiaj spotykamy się ostatni raz i zostawię Was z zadaniem dosyć trudnym, ale wcale nie ponad Wasze możliwości. Trzeba tylko popracować i się przyłożyć, a na pewno się opłaci. W postaci ocen z języka polskiego zobaczycie tę nagrodę. Odcinek 13, ostatni. Smutno mi, smutno mi bardzo, wiecie, bardzo mi smutno, że ostatni raz się z wami widzę, ale nie tracę nadziei na spotkanie face to face. Może jeszcze jesienią? Bardzo bym tego chciała. Opowieści dziwnej treści to nasze ostatnie spotkanie. Przypomnę, że pracowaliśmy przez cały ten czas na ćwiczeniach pod tytułem Jak pachnie oranżada? Ćwiczenia w twórczym pisaniu. Iwona Pastuszka jest autorką tej książki. I również dzisiejszy odcinek będzie oparty na tej książeczce. Gotowi? Zaczynamy.
Zadanie numer 1. Przygotuj się do napisania opowiadania. Czyli kartka i długopis musi być na stole. Punkt A. Przypomnij sobie, co wczoraj robiłaś. Robiłeś. W moim wieku to jest troszkę trudno sobie przypomnieć, co się robiło, ale wy nie będziecie mieli z tym problemu. Przypomniane? Okej. To teraz punkt B. Wyobraź sobie, że tego dnia pomiędzy zwykłymi czynnościami spotkało cię coś niezwykłego. Bo na przykład wczoraj byłam w szkole. Znaczy ty byłaś, dziewczynko, ty byłeś, chłopczyku. Byłam w szkole, miałam lekcję historii, matematyki, WF-u, czego tam jeszcze, nie wiem, może język angielski. No, co tam mogę więcej powiedzieć? Wróciłam do domu. Nie, nie, nie. Pomiędzy pójście do szkoły, lekcję, a powrót musicie zmieścić jakąś historyjkę niezwykłą. Gdzie ona powstanie? Tu, w waszej głowie, w waszej wyobraźni. Co to może być? Na przykład znalazłaś pod łóżkiem ostatnią deskę ratunku. Widzisz w lustrze zamiast swojego odbicia kogoś zupełnie innego. Ale to byłby numer, prawda? Lub też twoja własna propozycja. Co niezwykłego się wydarzyło? Czyli najpierw przypominamy sobie, co wydarzyło się wczoraj w waszym życiu i wkładamy w to coś absolutnie niebywałego. Odpowiedz na pytania. Kiedy i gdzie spotkało cię zaskakujące wydarzenie? Co wtedy czułeś? Czułaś? Jaka była twoja reakcja? Jaki wpływ miało to wydarzenie na przebieg całego dnia? To ja wam troszkę podpowiem. Niedawno byłam na urlopie i podczas tego urlopu postanowiłam przejechać się taką koleją jednowagonową, która wspina się, wjeżdża pod taką wysoką górę i te widoki, które mamy po bokach, są fantastyczne, przepiękne, zmienia się poziom wysokości, jest niesamowicie.
No i no co, no w sumie nic nadzwyczajnego. A jednak, kiedy wsiadałam do pociągu, kiedy stałam na peronie, miałam ze sobą psa. I ten pies nigdy nie jeździł koleją. Stało się coś, co niby przewidywałam, ale nie byłam gotowa na taką sytuację. Cóż się stało? Otóż mój pies przestraszył się, kiedy pociąg zaczął wypuszczać powietrze, takie pss, takie robi takie właśnie pss, takie odgłosy wydaje, to mój pies już miał skoczyć i wycofał się. Zaparł się i myśli sobie, nie ma mowy, nigdzie nie jadę. I co teraz? Bilet kupiony, pociąg zaraz odjeżdża. Pies mówi, nie, nie ma mowy, nie wsiądę, bo się boję. No to ja troszkę go namawiam, ciągnę. No i ja wsiadłam, patrząc na niego, czyli miałam głowę odwróconą od kierunku, w którym szłam. I rypnęłam na rowery. Na rowery, które wprowadzili w tym czasie ludzie. Potłukłam się, poturbowałam, potłukłam sobie kolano, które przez kilka dni zmieniało kolory. Aktualnie jest to żółte. I to była ta niesamowita przygoda. A jak się skończyła? Pies w końcu zdecydował się wejść. Chyba żal mu było tego, że jego pani się potłukła i zdecydował się jednak pomimo strachu wejść do tego pociągu i później już się wcale, wcale nie bał. Tak może wyglądać wasza historia. Może nie tak dramatycznie jak moja, ale coś wymyślcie. Co wydarzyło się niespodziewanego? Jak na to zareagowaliście? Gdzie to było i co wtedy czuliście? Jaki miało to wpływ na resztę dnia? Drugie zadanie, drugi punkt tego samego zadania. Napisz plan swojego opowiadania. Plan opowiadania piszecie na języku polskim. Bułka z masłem. Zatem punkt D tego samego zadania. Napisz to opowiadanie i nadaj mu tytuł. Tu krok po kroczku, krok po kroczku jesteście przygotowywani do ostatniego punktu D, czyli do napisania opowiadania. Wystarczy się skoncentrować i zrobić to zgodnie ze wskazówkami.
Punkt drugi, drugie zadanie. Napisz opowiadanie na podstawie opisanego zdarzenia. W tym celu odpowiedz na poniższe pytania. Teraz czytam fragment. W ten poniedziałek przyszedłeś do szkoły wyjątkowo wcześnie. Na korytarzach nikogo nie było, tylko pan woźny siedział w szatni. Postanowiłeś pójść do pokoju nauczycielskiego. Dziś miała być klasówka z matematyki i zamierzałeś poprosić pana Kowalskiego, aby wytłumaczył ci geometrię. Otworzyłeś drzwi pokoju, ale nauczyciela nie było. Przy biurku siedziały małe zielone stwory i przeglądały dziennik. Takie małe zielone stwory przeglądały dziennik. No, coś podobnego spodziewalibyście się czegoś takiego, wchodząc do pokoju nauczycielskiego? Nie ma pana Kowalskiego od matmy, a zamiast niego są małe ludki zielone. Fajnie się zaczyna. Bardzo duże pole do popisu Wam daję ten fragment, żeby było Wam łatwiej pisać dalej, co zdarzyło się dalej. Są pytania. Co poczułeś, gdy zajrzałeś do pokoju nauczycielskiego? Jak zareagowałeś, widząc zielone stwory? I czy był tam ktoś oprócz ciebie? Kto będzie uczestniczył w tych wydarzeniach? Gdy już to zrobicie, gdy odpowiecie na te pytania, wasze kolejne zadanie: napisz plan wydarzeń. Prościzna. I punkt B. Napisz opowiadanie i nadaj mu tytuł. Opowiadanie, przypominam, zaczyna się od tego fragmentu. Dalej musicie poradzić sobie sami. I kolejne zadanie z tabelą. Zadanie numer 3 zawiera taką tabelę. W tabeli podzielonej na 4 rubryki postać, miejsce, czas i problem znajdują się różne postaci, miejsca, czas i różne problemy. Wybierz 4 cyfry. 4 cyfry, ponieważ są 4 tutaj dane, podane w tabeli. Od 1 do 10.
Dlaczego od 1 do 10? Dlatego, że jest 10 możliwości. Sprawdź i zaznacz w poszczególnych kolumnach, co wylosowałeś. Na przykład w tabeli pierwszej może być 10 różnych postaci, takich jak młoda kobieta, fotograf, prawnik, właściciel restauracji, Marsjanin, szeryf, staruszka, ekolog, jubiler, zbiegły więzień. Dobra, ja nie zapamiętałam kolejności. 5. Marsjanin, czyli moim bohaterem będzie Marsjanin. Następnie miejsce. Znowu wybieram numerek. No, to niech będzie już konsekwentnie numerek 5. Restauracja. Ciekawie się zaczyna. A mamy do wyboru na przykład Pałac Kultury i Nauki, wesele, jaskinia w Tatrach, gabinet dentystyczny, restauracja, biuro podróży, zoo, pogrzeb nad jeziorem czy biblioteka. Ja wylosowałam Marsjanina w restauracji. Tabela trzecia, czas akcji. Czytam wszystkich 10. W czasie pożaru, po Wigilii, o godzinie 4 rano, podczas burzy, wczesną wiosną, 1 września, w grudniu, upalnym latem, sobotnie popołudnie, majowy wieczór. Nie zapamiętałam, co jest po czym, no to konsekwentnie biorę piątkę. Wczesną wiosną. Mamy zatem Marsjanina w restauracji wczesną wiosną. Problem. Jaki mamy problem? Część czwarta tabeli. I znowu 10. Podjęcie życiowej decyzji. Ktoś umiera, zdrada sekretu, ktoś znalazł coś cennego, oskarżenie niewinnego, awaria samolotu, odnalezienie tajemniczego listu, zdrada przyjaciela, wiadomość o chorobie czy zmiana pracy. I co ja muszę zrobić? W tej chwili mam postać Marsjanin, miejsce, restauracja, czas wczesną wiosną i problem oskarżenie niewinnego. Muszę, mając do dyspozycji te cztery rzeczy, napisać opowiadanie, uwzględniając to, co wylosowałam. I na przykład teraz siedzi przed monitorem Zośka i Zośka mówi: Postać numer 1. No to Zosia wylosowała młodą kobietę. Miejsce, Zosia strzela 10. Biblioteka. Młoda kobieta w bibliotece. Czas. Zośka mówi 7. W grudniu. Młoda kobieta w grudniu w bibliotece. Problem. Zośka mówi 3. Ktoś umiera. O matko! Czyli młoda kobieta w grudniu w bibliotece umiera. Troszkę dramatycznie, ale jakże ciekawie. Proste i jasne? Super. Zatem już wiecie, co macie robić. Napisać opowiadanie, uwzględniając wylosowane informacje w tych 4 tabelach. Na przykład Marsjanin w restauracji wczesną wiosną miałam i oskarżenie niewinnego. I ja muszę napisać opowiadanie o tym. Ciekawe. Ciekawe, jak Wam pójdzie. I zadanie czwarte, ostatnie, najostatniejsze. Najbardziej skomplikowane, jak można się domyślić. To jest wyspa. Zarys pewnej wyspy. Na czym polega Wasze zadanie? Wasze zadanie polega na zagospodarowaniu tej wyspy poprzez dorysowanie gór, jezior, rzek, bagien, lasów, jaskiń, osad lub jakichkolwiek innych elementów, które istnieją tylko w Twojej wyobraźni. Kochany słuchaczu, oglądaczu, przyszły laureacie Nagrody Nobla w dziedzinie literatury. Stąd wyjmij to wszystko i stwórz swoją własną wyspę. Co tylko chcesz, może się na niej znaleźć. Mogą to być postacie nieprawdopodobne, na przykład, nie wiem, zielone stwory z długimi trąbami i z kolcami, ale też postacie prawdopodobne. Nadaj nazwę tej wyspie, nadaj jej nazwę. Wymyśl i napisz historię, która na tej wyspie się rozegra.
Trochę Wam zazdroszczę tego zadania, bo jest fantastyczne, daje tyle możliwości. Możecie stworzyć własną wyspę, własny ląd i umieścić tam takie budowle, jakie chcecie, z Waszych marzeń, z Waszej wyobraźni, pojazdy, przedmioty, drzewa, krzewy, zwierzęta istniejące lub istniejące kiedyś, na przykład dinozaury. Możecie wszystko tam umieścić i opisać historię, która tam się rozgrywa. Wdzięczne zadanie. Bardzo dziękuję za ten wspólnie spędzony czas. Nie muszę dodawać, że te Wasze prace chciałabym zobaczyć wklejone, nawet jako zdjęcie JPG, komentarz pod tym filmem. Można mi również wysyłać na Messenger. Przewiduję kilka nagród, więc można się dodatkowo zmotywować. Bardzo Wam dziękuję za ten wspólny czas. 13 tygodni spędziliśmy ze sobą podczas nauki twórczego pisania, jak pisać twórczo, kreatywnie, jakie są elementy, co się składa na opowiadanie, bez czego nie można ruszyć z miejsca, co jest niezbędne. Mam nadzieję, że będziecie wracać do tych naszych spotkań. Nawet teraz, przed wykonaniem tego zadania, warto sobie odświeżyć wiedzę. Dzięki wielkie. Bardzo dziękuję Lipskiemu Centrum Kultury za zaproszenie do prowadzenia tych zajęć i Wam, kochani oglądający, słuchający, za to, że poświęciliście swój czas. I mam nadzieję, że czegoś jednak się nauczyliście. Pamiętajcie, by wykorzystywać te lekcje do języka polskiego, do zadań z języka polskiego w szkole. I jeszcze jedno. Czytajcie, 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 bo dzięki książkom będziecie mieli piękne życie. Naprawdę. Pełne niesamowitych przygód. Co z tego, że one powstaną tu, niektóre, większość jednak w rzeczywistości, ale to można pięknie ze sobą łączyć. Wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w realu. Mam nadzieję już niedługo. Monika Sawicka-Kacprzak. Do widzenia. Pa!